Cześć. Dzisiaj jest niedziela, dziesiątego kwiecień, rocznica tragedii smoleńskiej. Jestem w Warszawie w hotelu. Jest to czternasty dzień prowadzonego przeze mnie eksperymentu odchudzającego metodą Dieta Doman. Jestem tutaj na szkoleniu. Czas na śniadanko. No niestety prawdopodobnie nie uda mi się nagrać, no bo idę na stołówkę, gdzie będzie bardzo dużo osób i może nie być takiej możliwości, tak jak wczoraj w trakcie obiadu, no ale po, przy, yy, będzie pokaz sylwetki, również nie będzie dzisiaj ważenia, natomiast jutro wraca wszystko yy, do normy, bo wracam w poniedziałek z rana do, do Londynu. Także teraz będzie prezentacja sylwetki. Wczoraj była mała impreza, ale nie jadłem wieczorem po kolacji, tylko wypiłem troszeczkę alkoholu, także wszystko jest w porządku, nie ma, nie ma żadnego problemu. To jest dozwolone. Raz na jakiś czas, tak jak mówiłem, nie było żadnego mieszania wódki z kolą czy whisky z kolą, yy, tylko no, w normalnej ilości, w małej ilości yy, czerwone winko, trzy kieliszeczki czerwonego, trzy lampki czerwonego winka. To jest raz na jakiś czas do, dozwolone. Cześć. No jednak yy, udaje mi się nagrać, bo jestem, jestem o godzinie siódmej w restauracji, nie ma za dużo ludzi, dwie kromki chlebka, trzy plasterki żółtego sera, troszkę kiełbaski, paróweczka, cały pomidorek i ogórek pokrojony, trochę białego serka, masełko i kawa. Witam na kolejnym posiłku w czternastym dniu, w niedzielę, dziesiątego kwietnia. Śniadanko, drugie śniadanko, jak zwykle serek czy jogurt, dodatkowo z jedną łyżką, dodatkowo z jedną łyżką otrąb pszennych. Nieważne co to będzie, to może być tak jak wczoraj był zwykły kefir, ale jedna łyżka i dwie połóweczki, czyli całe jedno kiwi. Zaraz skończy się przerwa, idę na kolejne zajęcia. No niestety prawdopodobnie obiadu nie uda mi się nagrać. Będzie za dużo ludzi i nie ma nawet gdzie kamery ustawić. Natomiast oczywiście powiem, co było, co jadłem, a jutro już wszystko wróci do normy, bo wracam Jutro z samego rana do Londynu. Także do zobaczenia na następnym posiłku, a ja to zaraz zjem i oczywiście zarejestruję na drugim filmie. Dzisiaj jest jedenastego kwiecień, poniedziałek. Yy, już jestem z powrotem w domu w Londynie. Yy, przed chwileczką przyjechałem z lotniska, czas na śniadanko. Natomiast w tym filmiku chciałem podsumować dzień wczorajszy i dołożyć go do, yy, dołączyć go do filmu z dnia dziesiątego. Yy, powiem yy, dwa zdania o obiedzie i obiadku i o kolacji. Niestety nie udało mi się tego nagrać, natomiast bo to była konferencja, tam była masa ludzi, na stołówce był duży ruch, natomiast na obiad wczoraj zjadłem ryż, ryż, pieczeń w sosie własnym z indyka i buraczki, a na kolację zjadłem taką samą pizzę, jak jadłem przedwczoraj. Także no, plus wypiliśmy troszkę jeszcze alkoholu, też wypiłem trzy lampki wina. No, także to było, ten dzień był powiedzmy intensywny szkoleniowo, no i, i, i później do dziesiątej yy, siedzieliśmy, no ale takie, takie właśnie rzeczy są normalne. Ta dieta charakteryzuje się tym, że jeżeli przestrzega się pewnych podstawowych reguł, raz na jakiś czas, yy, oczywiście w takiej imprezie można yy, brać yy, udział. I jedną rzeczą, której nie zrobiłem na pewno, to nie jadłem po godzinie dwudziestej. Tą pizzę zjadłem o dziewiętnastej trzydzieści. Czyli teraz jakby kończymy dzień, yy, tym, tym wideo kończymy dzień dziesiątego kwiecień, a za chwileczkę przyjdę i pokażę już jako śniadanko w dniu jedenastego kwietnia.